Hej, w dzisiejszym filmiku zapraszam Was na ulubieńców października. Wiem, że filmik ten jest trochę spóźniony, ale tak wyszło, że niestety nie mogłam wcześniej go nagrać, także jeśli macie ochotę zobaczyć, co w tym miesiącu polubiłam, to zapraszam. Zastanawiam się tutaj, co dać jako pierwsze. Na początku może powiem po prostu o tym, co mnie bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczyło. Jest to puder z Essence All About Matte. Jest to puder sypki, transparentny. Nie pokażę Wam tutaj go, pewnie mi się wysypie, no ale yy, słyszałam o tym produkcie już wcześniej. Ja zawsze używam pudrów prasowanych yy, i powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona z pudru sypkiego, ponieważ bardzo fajny jest w aplikacji. Podoba mi się też ten długotrwały mat i zależy w sumie jeszcze, z jakim podkładem on współpracuje, ale ogółem bardzo, bardzo fajny jest, bardzo wydajny. Kupiłam również ten z Catrice. Nie pamiętam, jak on się nazywał, ale pokażę go w następnym haulu zakupowym i będę robiła porównanie tych pudrów, ponieważ y, marka Essence i marka Catrice to jest od tego samego producenta, z tego co widzę. Jest to jakieś Cosnova, y, więc tak. Mam nadzieję, że, że uda mi się coś fajnego stworzyć właśnie z tymi dwoma pudrami. A jeśli chodzi o ten puder, to tak jak mówię, jestem z niego bardzo zadowolona. Kosztował on szesnaście siedemnaście złotych. Jest bardzo wydajny i bardzo fajnie mi się nakłada go moim nowym pędzlem z Maestro. Jeśli chodzi jeszcze o makijaż, to chciałabym Wam powiedzieć o kredce na linię wodną z Paese. Ja mam ją już dosyć długo i to jest kolorek, tak szukam, tylko nie mogę znaleźć. To jest kolor dwadzieścia jeden i ten kolor jest taki cielisty dosyć. Na pewno tu nie będzie widać na mojej ręce, bo on w sumie zlewa się razem z kolorem mojej skóry. I nakładam, tak jak mówię, na linię wodną. Bardzo fajnie mi się e, współpracuje z tą kredką, ponieważ ona jest dosyć miękka, nie jest twarda, także e, idealnie. Nie pamiętam w sumie, ile kosztowała, bo ja ją dostałam, także, ale myślę, że nie jest droga, bo ogółem Paese nie jest drogą marką. A jeśli chodzi o Paese, to chciałabym jeszcze wypróbować e, puder ryżowy albo puder bambusowy. Szczerze mówiąc, nie za bardzo wiem, czym one się obydwa różnią, ale mam nadzieję, że któryś z nich wypróbuję. Kolejną rzeczą do makijażu będzie to pędzel z Maestro. Pokazywałam już go w haulu zakupowym i jest to Maestro czterysta dwadzieścia rozmiar ósmy. Jest to włosie naturalne. Szczerze mówiąc, ja jestem bardziej fanką włosia syntetycznego, jeśli chodzi o pędzle. Jest to pędzel taki kuleczkowy, idealnie sprawdza się tutaj do nakładania kącika, na dolną powiekę, naprawdę jest bardzo precyzyjny, bardzo fajny, już go prałam parę razy, także też bardzo fajnie się zachowuje. Włosie nie widzę, żeby wypadało, żeby wystawało, także jest bardzo fajny, jest dosyć zbity, ale idealnie właśnie rozprowadza ten cień na dolnej powiece i w kąciku oka, więc nie miałam takiego pędzelka wcześniej, jakoś sobie radziłam tym języczkowym, ale ten naprawdę ułatwia pracę. No i kolejnym ulubieńcem O którym już w sumie wcześniej wspominałam, że trafi na pewno do moich ulubieńców na blogu. Są to lakiery z Eveline. Tutaj mam cztery, to są wszystkie, jakie posiadam. Już Wam pokazuję, tylko niech ja to złapię. E, mam takie kolorki i te lakiery bardzo, bardzo, bardzo mnie zachwyciły. Są one dosyć malutkie. Jest to seria Eveline Cosmetics Mini Max nine Days Long i one właśnie według producenta mają wytrzymywać aż dziewięć dni. W sumie w to nie <laughs> wierzę, że wytrzymywały dziewięć dni, ale naprawdę wytrzymują bardzo długo. U mnie na paznokciach wytrzymują, myślę, że około sześć, pięć, siedem nawet dni. To zależy, ale bardzo fajne są też pędzelki. Są dosyć małe, ale bardzo mi odpowiadają i są bardzo fajnie napigmentowane, ponieważ jedna taka grubsza warstwa wystarczy, żeby pokryć dokładnie całą płytkę paznokcia. Czasami można nałożyć dwie cienkie, to zależy jak kto woli, ale ja naprawdę jestem bardzo, bardzo z nich zadowolona i one kosztują, to zależy gdzie się je kupuje, od pięciu do sześciu złotych. Także moim zdaniem cena jest super i naprawdę będę do nich wracać, jeśli będę znajdowała <clears throat> inne kolory, to na pewno sobie kupię. Właśnie z tymi lakierami jest taki trochę problem, że one nie mają aż tak dużej gamy kolorystycznej, no ale coś za coś, za pięć złotych myślę, że naprawdę super. No i jeśli chodzi o tych ulubieńców, to by było na tyle. Nie było ich aż tak bardzo dużo, ponieważ chciałam się skupić na takich produktach, które naprawdę mnie zachwyciły w tym miesiącu. Na pewno następnym pojawi się, mam nadzieję, trochę ich więcej, bo teraz jestem w fazie testowania różnych, różnych produktów i mam nadzieję, że ulubieńcy Wam się spodobali. Jeśli używaliście jakichś z tych produktów, koniecznie napiszcie na dole w komentarzu. Zapraszam Was również na mojego bloga, tam y, możecie między innymi znaleźć te y, notki z tymi lakierami, jak one wyglądają na paznokciach, także mam nadzieję, że Wam się spodoba. I co, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!